Cześć wszystkim, zaprezentuję Wam nasz, jeden z naszych najnowszych produktów, czyli NAVITEL R dziewięćdziesiąt dziewięć cztery K. Tak wygląda opakowanie, zobaczmy sobie jego zawartość. W skład zestawu wchodzi, zobaczmy, wideorejestrator oraz uchwyt z modułem G P S, ładowarka, kable U S B, ściereczka z mikrofibry oraz folia elektrostatyczna, voucher, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Przyjrzyjmy się wideo, wideorejestratorowi. Łączymy go z uchwytem w ten sposób, wsuwając. Proszę spojrzeć, jest już naklejona taśma trzy M. W zapasie mamy drugą taśmę. Uchwyt naklejamy bezpośrednio na szybę lub możemy wykorzystać folię elektrostatyczną. Najpierw naklejamy folię na szybę, później do tego przyklejamy uchwyt. Dzięki temu, gdybyśmy chcieli pozbyć się uchwytu, nie będziemy musieli zeskrobywać starej taśmy trzy M. Aby zasilić wideorejestrator, należy podłączyć ładowarkę z kablem U S B. Zobaczmy, robi się to w ten sposób. Następnie podłączamy, podłączamy ładowarkę do wideorejestratora. Ładowarka daje możliwość ładowania wideorejestratora oraz drugiego urządzenia, na przykład telefonu komórkowego w czasie jazdy. Voucher z kluczem licencyjnym daje nam dostęp do czterdziestu pięciu map w naszej aplikacji Navitel Navigator. Działa na Androidzie, jest ważny dwanaście miesięcy od daty aktywacji w telefonie. Sądzę, że to tyle istotnych informacji, jeżeli chodzi o zawartość opakowania. Skupmy się teraz na wideorejestratorze i na tym, co wyróżnia go spośród naszych wcześniejszych modeli. Podłączę go teraz do zasilania i zacznę od najważniejszej rzeczy, czyli od rozdzielczości. Przede wszystkim możliwość wyboru aż trzech rozdzielczości, to jest cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę, dwa K w trzydziestu oraz sześćdziesięciu klatkach na sekundę oraz Full H D w stu dwudziestu klatkach na sekundę.
Wszystko to dzięki zaawansowanej optyce Sony I M X czterysta piętnaście oraz siedmiowarstwowej szklanej soczewce z filtrem podczerwieni. Wysoka jakość nagrań gwarantowana jest niezależnie od pogody i warunków atmosferycznych, a kąt widzenia obiektywu to sto czterdzieści stopni. Sprawdźmy teraz, jak obsługiwać wideorejestrator. Jak widać, ekran jest dotykowy, ikony są duże i czytelne, obsługa menu i ustawień jest dość prosta i intuicyjna. Nie zapominajmy o wbudowanym w uchwyt module G P S. Dzięki niemu na ekranie wyświetlana jest aktualna prędkość, z jaką porusza się samochód. Co ważne, będziemy otrzymywać ostrzeżenia, gdy będziemy zbliżać się na przykład do fotoradaru, progu zwalniającego lub innego punktu P O I. Ostrzeżenia są w formie graficznej i dźwiękowej. Pamiętajcie, że stale poszerzamy naszą bazę fotoradarów, punktów P O I i innych newralgicznych miejsc. Zachęcamy więc do częstego aktualizowania wideorejestratorów. Kolejną nowością jest możliwość wyboru tła. Jak widać, możemy zobaczyć, y, wyświetlaną prędkość i to, co rejestruje kamera. Kolejna nowość to zmęczenie podczas jazdy, czyli alarm wybrzmiewający co godzinę, dwie lub trzy. Zobaczmy na wideorejestratorze, jak to ustawić. Wchodzimy w menu, ustawienia, zmęczenie, wybieramy godzinę, dwie, trzy lub wyłączamy te opcje. Wideorejestrator ma wbudowany moduł Wi-Fi, dzięki któremu możemy obsługiwać go za pomocą aplikacji w telefonie, co daje nam możliwość zmiany ustawień oraz pobierania i oglądania filmów na telefonie. Pamiętajmy, że wideorejestrator nagrywa w pętli pliki o długości jednej, trzech lub pięciu minut. Z przydatnych rzeczy to oczywiście jeszcze nieodzowny G-sensor, który wykrywa drgania, wstrząsy i na ich podstawie generuje pliki zabezpieczone przed nadpisaniem. Jest to przydatne na przykład w przypadku kolizji. Co ciekawe, do tego modelu możemy dokupić kamerę wsteczną, jest dostępna na naszej stronie. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego modelu, piszcie śmiało w komentarzach. Pozdrawiam.